Bardzo cenne trzy punkty zainkasowali szczypiorniści pierwszoligowego M K S-u, którzy w hali Wosiru pokonali łódzką Anilanę dwadzieścia dwa do dwudziestu jeden. Choć przez dłuższą część rywalizacji na prowadzeniu byli gospodarze, tylko dwukrotnie udało im się odskoczyć od łodzian na dystans większy niż dwa gole. Dzięki wygranej wielunianie umocnili się na pozycji wicelidera i zrobili milowy krok ku zachowaniu miejsca w pierwszej lidze centralnej.
Gratulacje, trenerze. <laughs> Kolejnego zwycięstwa, trzy punkty zostają w Wieluniu. No muszę przyznać, muszę przyznać, że nie pamiętam y, takiego horroru z, z udziałem trenera Grzegorza Garbacza w Wieluniu. Bramka za bramkę do ostatnich sekund, y, ale najważniejsze, nie, nie ocenia się za styl, tylko za trzy punkty, prawda?
To znaczy tak, no, cieszę się przede wszystkim, że wygraliśmy mecz, bo to była najważniejsza rzecz na dzisiejszym meczu. No, tylko że no, patrząc tak z perspektywy już paru minut po, po meczu, to na, na pewno zagraliśmy słabo po prostu dzisiaj. Graliśmy bardzo wolno w ataku, próbowaliśmy się wszystko rzucać z szóstego metra, gdzie Anilancie gra bardzo dobrze w obronie i mieliśmy problem w tym momencie.
Ty nie wiesz, jaka tu panuje atmosfera w meczach takich, gdy jest na styku wszystko, ale daję słowo, że dzisiaj tu bliżej by, by dała z siebie, by była tym siedemnastym czy, czy powiedzmy ósmym zawodnikiem. No chyba szczególnie w takich meczach brakuje tej, tej, tej pomocy z trybun, prawda?
No na pewno, jeśli jest, są kibice na, na trybunach, inaczej się gra, inaczej jest ta atmosfera, słychać ten doping z boku i, i na pewno bardziej mobilizuje wszystkich do gry, nie? No, szkoda, że, że nie ma, no, na to nie, nic nie poradzimy na tę chwilę. Miejmy nadzieję, że no, już w tym sezonie to raczej nie będzie, ale od przyszłego sezonu, że wrócą normalnie kibice, nawet jakby było w troszeczkę mniejszym stopniu, ale to zawsze jednak są ludzie, którzy dopingują na meczach.
Nasz, nasz temat przewodni. Rozegraliśmy dwa czy trzy mecze z rzędu, co się rzadko zdarza, i trzy tygodnie przerwy. <laughs> Jak planujesz to wykorzystać? Jakieś sparingi? No, trudno będzie zagrać sparing za tydzień, bo pauzujemy i wszyscy będą grać, a może Piotrków ma wolne, a jesteśmy tam komuś winni chyba mecz.
To znaczy na razie się nad tym nie zastanawialiśmy, na, na tym, bo tam chcę w ten tydzień troszeczkę inaczej ten, bo tak się normalnie jak mamy tydzień meczowy, no to jest bardziej pod mecz ten, nie? Chcę teraz troszeczkę y, inaczej to zrobić, bo musimy parę rzeczy y, przeanalizować to spokojnie, tam we wtorek y, bardziej siąść i y, porozmawiać, jakie błędy zrobiliśmy, żeby to w następnych meczach, zwłaszcza, że następny mecz będzie Legionowo, to, to żeby to wyeliminować. Jeśli wyeliminujemy to, co zrobiliśmy dzisiaj, takich prostych błędów, bo tam kroki, Faule ofensywne, to jest szansa na meczu w Legionowie o punkty.
Bardziej, że Legionowo nie zachwyca w rundzie rewanżowej. Powiedz tak szczerze, cztery sekundy do końca wziąłeś czas i co powiedziałeś wtedy? Tak przewidziałem <laughs> na Facebooku, są świadkowie, że, że będzie, myślałem, że ostatni rzut będzie w okolicach zegara, ale był taki, no, przez całe boisko. A co, co powiedziałeś? Czy, czy tak się wszystko potoczyło, jak im kazałeś?
To znaczy nie, to było tak, że my mamy utrzymać piłkę. Jeśli by doszli, to, to wtedy na, na, tam na sekundę czy na dwie oddać rzut w kierunku bramki, albo tam ktoś to, to będzie z naszych chłopaków. Przede wszystkim, żebyśmy nie zrobili nawet raz, że strata, a po drugie faulu, bo jakiś byłby faul, faul i wtedy jest rzut karny, no i ciężko byłoby to się z tym pogodzić, żeby czy do, jakby ten Anilana doprowadziła do remisu.
Tą kartkę i rzut karny.
Choć ten, ten mecz był cały czas na styku, w każdej chwili mógł każdy zespół wygrać.
Nagrodę dla najlepszego w sobotnim spotkaniu zawodnika M K S-u otrzymał bramkarz Patryk Jędrzejewski, który po raz pierwszy od dłuższego czasu zagrał w wyjściowym składzie i na pewno nie zawiódł. Na jeszcze większe uznanie zasłużył jednak Szymon Famulski, który zdobył jedenaście, czyli dokładnie połowę bramek M K S-u.
No cóż, Szymon, gratuluję. Cóż można powiedzieć, liczą się punkty. Chyba to był do tej pory mecz sezonu, jeśli chodzi tutaj. No był też y, podobny mecz, ale przegrany z Legionowem. Ale to się zaczęło, tylko brakowało publiczności do szczęścia, żeby tak się rzucić w objęcia kibiców, prawda?
Tak jest, dokładnie. Zagraliśmy chyba, znaczy no może nie zagraliśmy jakiegoś rewelacyjnego meczu do końca, aczkolwiek był to bardzo, bardzo dobry mecz, chyba jeden z najlepszych w tym sezonie.
Jeśli chodzi o oglądalność, tak.
Jeżeli chodzi o oglądalność, tak, i zwroty akcji, emocje i tak dalej. No, tak jak pan powiedział, brakowało jedynie publiczności. Wiadomo, że z publicznością dużo lepiej się gra, ta publiczność czasami niesie. E, no i ważne trzy punkty, nieważny styl, ważne, ważne po prostu punkty, trzy.
Był taki moment siedemnaście trzynaście w drugiej połowie i zrobiło się osiemnaście siedemnaście. Potem znowu cztery bramki przewagi, dwadzieścia dwa osiemnaście bodajże, ale do końca, głównie po twoich rzutach. Postanowiłeś, że weźmiesz wtedy na swoje barki ciężar gry. <laughs> Czy tak wyszło po prostu?
Znaczy, no to może nie, nie tyle, co wziąłem ciężar gry na swoje barki, co cały zespół pracował na to, żebym zdobywał bramki, bo tutaj, tutaj karne, tutaj rzut z pozycji, tutaj jakaś kontra, więc no tutaj się składa, składa się na to cały zespół. To, że rzucam bramki, no to zasługa całego zespołu, bo wszyscy harujemy w obronie jak można, a jeżeli idą z tego kontry, gdzie, gdzie naprawdę potrafię <laughs> chyba i, i lubię przede wszystkim to robić, no to staram się biegać i wykorzystać to, co po prostu mam najlepsze i, i zdobywać łatwe bramki, które, które no tutaj zaważyły, że tak powiem, również na tym, na tym wyniku końcowym.
Anilana rozpoczęła ten cykl meczów z takimi drużynami ze ścisłej czołówki, gdzie, gdzie tylko będzie teoretycznie słabszy S M S. No teraz ciężkie wjazdy do Warszawy, do Legionowa, prawda?
Tak, mamy teraz tutaj mecz z Legionowem na, na wyjeździe. Bardzo, bardzo na pewno będzie ciężki, też się do niego musimy, że tak powiem, przygotować jak najlepiej. Ale chcemy też, że tak powiem, zabrać te trzy punkty z Legionowa i mieć spokojny, spokojne miejsce w trójce, chociaż myślę, że teraz też już będziemy mieli troszeczkę łatwiej po tym meczu z, z Anilaną. Troszeczkę ta trójka się odsunie. No i pozostaje nam trzy mecze do końca wygrać, no i zobaczymy, co będzie dalej, jakie miejsce w tabeli zajmiemy, takie zajmiemy. Myślę, że ta trójka jest jak najbardziej osiągalna.
Macie przeczucie, co tam trener wymyśli przez te trzy tygodnie do tego meczu ósmego maja w Legionowie?
Znaczy na pewno, na pewno będzie ciężko tego się.
Wiem, że was oszukiła, że, że przyjdziecie na tą godzinę, a zaczynaliście od siłowni, czy teraz jakaś bieżnia, czy coś w tym rodzaju.
Tak, tak, tutaj trener lubi raz robić w konia, <laughs> przyjdźcie wcześniej, zaczniemy wcześniej, skończymy wcześniej, a to niestety, no, oczywiście żartujemy sobie z tego, ale no, na pewno będą ciężkie tygodnie. Będziemy się starać przygotować jak najlepiej do tego spotkania, no bo wiadomo, przeciwnik bardzo, bardzo wymagający, tym bardziej na swoim terenie, ale tak jak wspomniałem, chcemy przyjechać, zabrać trzy punkty do Wielunia ze sobą.
Tego wam życzę, dziękuję bardzo.
Dzięki wygranej M K S umocnił się na pozycji wicelidera. Kolejny mecz Wielunianie zagrają ósmego maja w Legionowie i jeżeli pokonają tam zajmującego wprawdzie pierwsze miejsce w tabeli, ale prezentującego w rewanżach zdecydowanie gorszą dyspozycję S P R, mogą już sobie zapewnić minimum trzecie miejsce na koniec sezonu. Z kolei ponownie w hali przy Częstochowskiej wystąpią Wielunianie piętnastego maja, gdy podejmować będą czerwoną latarnię grupy C S M S Płock. Transmisja z tego meczu tradycyjnie na klubowym Facebooku M K S-u.